Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak dobrze widzicie, zaczniemy grać w Minecrafta. Jest to pierwszy odcinek na moim kanale z tej gry. Jak dobrze wiemy, Minecraft jest mega, mega popularną grą na świecie. Ja jeszcze nie grałam, a chciałabym zobaczyć, co tutaj jest takiego niesamowitego. No i tak, przejdźmy sobie do profilu. Oczywiście GameFahren i co tutaj mamy? Edytuj postać, osiągnięcia, jejku, o, ciało, to co to jest? W posiadaniu, zdobądź, aha, ja, uuu, wyraź emocje. O matko, ile tutaj jest rzeczy, ile tu jest funkcji, ciało podstawowe. O, włosy mogę zmienić, mogę zmienić kolor włosów, na przykład na troszeczkę ciemniejszy, ja mam jakiś, nie wiem, taki. <laughs> Ja mam jakiś taki. A na przykład, o matko, ile tutaj jest rzeczy, a może takie kucyki bym sobie zrobiła? A, będę miała takie kucyki, a czemu nie? Oczy mamy. E, o matko, kurczę, może ja mogłam to zrobić najpierw, a dopiero później się tu pokazać, ale dobra, zobaczymy sobie tutaj, co my tutaj jeszcze mamy. O ma, o, takie są słodkie, takie duże, a to? A, chyba to zostawię. I ja mam oczy niebieskie, ale chyba takie, jakieś takie, no. A, brwi jeszcze są, o rany, dobra, brwi takie bym chciała jak yy, włosy, no białka, no to białka, nie? <laughs> Białka, no to białka. No i dobra, oczy, usta, usteczka, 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 usteczka. A tutaj, yy, o matko. <laughs> O matko, a tu co to jest? Jejku, jakieś takie... Dobra, będę taka uśmiechnięta, tak? To to jest uśmiech. E, zaraz, to nie ręce tutaj można zmienić. Aha, i tutaj się kupuje, rozumiem coś. O matko jedyna. Jak coś, to dawajcie znać w komentarzach, może macie jakieś rady dla mnie. Dobra, daję domyślne ręce, nie będę sobie tak tego robić. Nogi. Nogi tutaj też można zmienić, ale też jakieś robokopy czy coś w ten deseń. Okej, no to myślę, że sobie przejdziemy. Aha, tutaj wysokość, wzrost, no to ja jestem taka raczej nie za wysoka, nie za niska, no taka średnia w sumie. Rozmiar ramion, no nie jestem jakaś barczysta, no to niech tak będzie. No. No. A tutaj jakieś są też ceregielki. O matulo, dobra. Jestem ogarnięta, jestem ogarnięta, także co? Myślę, że chyba możemy tu przejść, tak? I lecimy do gry. Stwórz nowy, wypróbuj usługę Realms Plus za darmo przez trzydzieści dni. Nie chcę. Stwórz nowy świat, znajomi, serwerzy. No ja tutaj nikogo nie mam, bo ja dopiero pierwszy raz to zaczynam grać, także stwórz nowy. Ojejku, polecane szablony, szablony Realms Plus. Mm, polecane szablony dostępne na rynku. I tu mamy blokowe zwierzaki, wyspa dinozaurów i posiadłość milionerów. Ojejku, to ja nie wiem, co ja chcę.
Ale to jest zablokowane. To ja nie mogę. Czy ja mogę? Rynek. Aha, wchodzimy do jakiegoś rynku. Aha, i tu się płaci za to. Uuu. Aha, czyli my możemy sobie tutaj kupić takie rzeczy. O rany. O rany, to ja widzę, że no ładnie, ładnie zarabiają na tym. Okej, dobra. No to co? No to chyba... Chyba co? Ojejku, jejku. Tutaj się też kupuje jakieś zestawy. Rany boskie. Dobra, stwórz nowy świat. Stwórz nowy świat? Chyba tak zrobimy. Otwórz nowy świat. Mój świat. O Jezu. A niech będzie kanaki. Tryb, domyślny tryb gry, kreatywny, przetrwanie. Nie mam pojęcia, czym to się różni od siebie. Osiągnięcia są dostępne tylko w światach ustawionych na tryb przetrwania z włączonymi kodami. Jeśli będziesz kontynuować, nikt nie zdobędzie osiągnięć grając w tym, w tym świecie, nawet jeśli przed grą dokonasz zmian. No to chyba przetrwanie w takim razie. Okej, no to myślę, że najlepszym... No dobra, damy to przetrwanie. Poziom trudności dam normalny, no bo ja jeszcze nie grałam i nie mam pojęcia, nie będę dawała sobie trudnego. <laughs> Mapa początkowa, skrzynia bonusowa. No ja sobie chyba wezmę skrzynię bonusową. Jejku, uprawnienia zapraszających graczy, gość, członek. A, typ świata nieskończony, stary, płaski, nieskończony. Niech będzie ziarno generatora, rany, koguta, ile tutaj jest rzeczy. Dobra, ja to zostawiam. E, tryb wieloosobowy, gra, paczki zasobów, zachowań, stwórz. Dobra, lecimy, stwórzmy. Grasz w systemie iOS, Android lub iOS. O. Gra online nie jest oceniana na czacie. Podczas gry online możesz natknąć się na wiadomości lub inne rodzaje treści generowanych przez użytkowników, które nie zostały ocenione i mogą być nieodpowiednie dla niektórych grup wiekowych. Nie pokazuj więcej tego ekranu. Dobra, no, kontynuuj. Budowanie ten, terenu, więc mm, gra nam tutaj generuje świat, tak? Aha, już jest gotowe. No i jestem. Naciśnij T lub Enter, aby otworzyć czat. Nie chcę. Muszę? Aha, okej. I tu jest y, czat. No dobra. <laughs> I co ja tu robię? O matko, ja sobie tutaj będę budować... Ej, kurczę, ja... Aha. Tu się tak czaję. Dobra. Matko. Świnka! Co z tą świnką można... Czemu ja, ja ją biję teraz? Aha, no dobra. Okej. Ja tu muszę poogarniać pewne sprawki. Jestem ciekawa w ogóle, co ja tutaj będę robić. Czy ja tutaj powinnam zbudować sobie jakiś dom, czy coś? Dajcie znać. O co kaman? A to jest woda, ja się utopię? Aha. Ej, ja się topię. Dobra, wychodź stąd. No, wyskocz. Wyskoczę? Ej, bo ja nie skoczyć.
Aha, teraz mogę. A, takie bajery szmery. Dobra, a jakbym chciała gdzieś pójść, gdzie nie ma tylu drzew, czy ja po prostu muszę wyciąć te drzewa? Ja bym sobie dom zbudowała. Tylko jeszcze nie wiem jak na... A, to wyrzuciłam. Aha, okej. A tu co jest? To w sumie jakbym tutaj w, na tym czymś, tym takim ala budyneczku sobie zbudowała dom, co by było? Mogłabym? Ciekawa jestem. Kurde, może trzeba było iść do gotowych światów. <laughs> A tutaj cosik mamy takiego ciekawego, interesującego. A co to był za dźwięk? Aha, i tutaj jest coś takiego. To ja w sumie... Kurde, nie no, tak ciemno tutaj wszędzie, rany, kogutka, wychodzę stąd. Ale w sumie... Mogę... O, patrzcie, co tam jest. Tam są... Tam są zwierzątka. No. Ale bardzo długo to kopiesz. Nie, nie wykopiesz tego. Nie możesz tędy przejść? Nie mogę? A dobra, tutaj jest schodek. Także idę sobie schodkiem. Ej, no. Jejku, czuję się jak lama. Czuję się jak lama, bo nie ogarniam tej gry. O rany. Dobra, ale ogarnę, ogarnę chwilę, posiedzę i wiecie. <gasps> Skopałam owce. Dobra, i co? Ja mam tak sobie tu robić. Mhm. Nie wiem, nie kumam. Chyba. Dobra. Wejdźmy tu do środka. Tu coś jest? <gasps> Ja, ja się mogę zabić tutaj. Wy... O matko, duszę się, wyjdź stąd. Ja cię kręcę. Ja chyba zginę zaraz. A, zginę szybciej niż zaczęłam grać, to ja prędzej umrę w tej grze. Dobra. No i się zgubiłam. <laughs> Możesz to kopać? Aha. O matko jedyna. Dobra, ja sobie będę musiała ogarnąć jakiś domek, jakiś ten. I w ogóle, i w szczególe. Później będzie trzeba zacząć... O, a mogę to przejść? Ej, ja, ja, się, ja tonę. No i ja chyba zginę. A nie, nie zginę może. Jejku, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Nic nie widzę, nic nie widzę. Dobra, weszłam gdzieś. Nie mam zielonego pojęcia gdzie. O matko. Odkryj siedemnaście biomów. No fajnie, a ja nie wiem, gdzie ja jestem. I wy też macie lipę, bo wy też nie widzicie nic. Kurde, jest tu jakaś mapa? Żebym mogła się stąd wydostać?
O matko. <laughs> A wiecie, dzisiaj, dzisiaj to jest mój pierwszy raz w Minecraft, także myślę, że następne odcinki będą lepsze. Czemu nie idziesz? Idź pod prąd. No idź pod prąd. Dobra, wyszłam. A tu jest lawa. Dobra, ja tam nie będę wchodzić, ale to jest lawa, nie? To jest lawa, ale czad, dobra. O, a tutaj to mogę, to, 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 o, to, to. Nie, nie mogę. Aha. O, ja nie wiem, czy ja tam mogę zejść. Mam cykorka. O, oj, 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 oj. <gasps> Nie utonęłam jeszcze. Nie, nie, nie. O matko, ja zginę tu. Po co ja tu wchodziłam? Ja nie wiem, jak stąd wyjść. Nie ma jakiegoś teleportu. Ja i po co mi to było? Takie kombinowanie. Dobra, ale chyba za chwilę wyjdę stąd, nie? Znajdę chyba wyjście. Ja cię kręcę. No i chyba po ptokach. Zgubiłam się. Ale tego nie mogę rozwalić. I to jest smutne. Nie, ja chcę wyjść na ląd. Ja nie muszę mieć domu. Ja nie muszę mieć domu, ja chcę stąd wyjść. Jezu, czuję się, jakbym miała chorobę klaustrofobiczną. Naprawdę, czuję się, jakbym miała klaustrofobię teraz. Dosłownie teraz, jakbym miała klaustrofobię, tak się czuję. O matko. Normalnie aż się duszę. Ona też się dusi tam w Minecrafcie. Serio. Dobra. Idę dalej. No. Kurde. I którędy ja mam wyjść? Może tutaj jest jakieś wyjście. A da się tu jakąś mapę włączyć? Nie, nie ma. Na emeczce zawsze były mapy, nie? O, tu coś y, kopię. Tu coś skopałam. Tu też coś skopałam. Mogę tu wskoczyć i tu kopać. Czy ja się stąd wykopię kiedyś? Czy nie ma szans? Aha. Nie. Mówcie do mnie lama. Boże. Zgubiłam się. Naprawdę się zgubiłam. Po co ja tu wchodziłam? Co mi w ogóle skorciło? Dobra, chciałam mieć swój dom. I wiecie, wybudować dom, zasadzić drzewo i takie tam. <laughs> A tu proszę bardzo, ja wchodzę w głąb ziemi. O matko, jeszcze jest tak gorąco dzisiaj. A u was jak tam? Ciekawe, ciekawe jak tam u was. Nie, no zgubiłam się. Mogę tu kopać? Nie mogę tu kopać, a tu mogę kopać. Dobra, no nie mam żadnej latarki, nic, po prostu bida. Normalnie czuję się biednie tu. Mhm. A, sto lat później, nie? Ale nie, w końcu wyjdę na zewnątrz i przeżyję to coś. Albo i nie.
Dobra, pod wodą, kurde, ale żebym się załatwiła. Nie no, pierwszy raz grać i tak się załatwić. Naprawdę. Dobra, idę gdzieś tam. Tu nie mogę kopać, a tu mogę kopać, też nie mogę kopać. No to jak mam się stąd wydostać? O masakra. Zgubiłam się. Nawet się nie mam jak przekopać. Za bardzo. O, pod wodą w ogóle lepiej widać, czajcie to? No, możesz tu wskoczyć. O, i kopać dalej. Ja nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, ale chyba nie. Chyba dalej się nie przekopiemy. Matko. Patrzcie, ile zbieram tych, tego czegoś. <laughs> O, no i skończyło się babki stranie, no. No i nie ma. Ojejku, jejku, dobra. Czas wyjść. No, hopsasa, hopsasa. O, tam coś widziałam. Aha, nie mogę tutaj wyjść. Dobra, chodź. Chodź, chodź. No ja chcę tam iść. Może mogłam sobie mniejszy wzrost wziąć. Może bym tak przeszła prędzej tam. No patrzcie, no ale czemu ja tam nie mogę wejść? Ja czuję, że tam jest wyjście. Dobra, wskoczmy tu. Nie mogę. Czemu nie możesz się czołgać? Łatwiej. Życie byłoby łatwiejsze, jakbyś się umiała czołgać. Naprawdę. O, proszę bardzo. Jest! Widzę światło. Aha, nie, to jest lawa. To jest lawa. A tam do góry jakbym weszła. O, tam, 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 tam. No, come on, come on, come on, come on, come on. O, tak. Uratujemy się jakoś. Może dzisiaj, może nie dzisiaj. Jest! Widzę światło. Kochani, widzę światło. Widzę światło. Uratowani. Udało się. Jak to się mogło zdarzyć? Dobra. I nie, tam jest znowu na dół. A tu co jest? Tu nic. A tu? Mogę to y, skopać? Nie, nie mogę tego kopać, dobra. A tu jest na dół. Ja nie chcę iść na dół, to mi się znowu nie podoba. O nie, myślałam, że już, już się uratowałam, a to kurde jakaś, no.
Lipa. Lipa, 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 lipa. Dobra. Muszę szukać dalej. A na tamtą stronę jakbym przeszła. No do góry, kurde, powinnam iść, no. Jest moje zdanie, że do góry, a nie. A tu nie mogę wskoczyć? Dlaczego tu nie mogę wskoczyć? O materdyjo. Dobra. Yy, grub, natura, okej. A jakbym chciała sobie to użyć? Ja nie wiem, jak to się używa. Kurczę. O, ziemia. Ja bym chciała sobie schodek zrobić. Nie mogę. O. Yy, yy, żwir ziemia. Aha, i dopiero wtedy można stworzyć. Serio? Sadzonka dębu. <laughs> O. O matko, się załatwiłam. A tam jest wyjście, ja to czuję, że tam, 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 tą stronę, a ja nie mogę tam wejść. Oj, ta, o, ptak tam wleciał, tam jest wejście, wyjście. Nie wiem, jak ja tam wejdę. Muszę tam jakoś wejść. Tam do góry. E, inwentaryzacja, otwórz ekwipunek. Ha? E, nie kumam. <laughs> Dobra, jakby tutaj, tak, o. To u góry. No, bez kitu. Najgorsze jest to, że ja widzę, którędy najprawdopodobniej, ja nie mówię, że na pewno, ale mogę wyjść i nie mogę tam wejść. <gasps> Ja, dobra. Zaje fajnie, ale się udało, dobra. Szukamy wyjścia. I nawet muzyczka wleciała, czyli co? Chyba jest dobrze. Nie wiem. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Wiem, że tam leciał ptak, ale tam ewentualnie się tam cofnę. Dobra, cofnę się tam. I tam sobie wybuduję przejście. Jakoś. To bym chciała... Aha, nie mogę tego zabrać. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, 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 idziemy. Ja się uwolnię stąd. Jakoś. Dobra. I tam leciał ptak. Jestem na bank pewna. I co? Jakbym tutaj... A, może nie do końca tak.
O, takie schodki sobie robię. Widzicie? Jaka cwaniurka ze mnie. I co, już nie mogę? Czemu? O! Aha, ale nie, no teraz ja nie wskoczę. Ja musiała tu... O! Tu, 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 tylko nie zlecieć, nie zlecieć. Jest! Jest. I tam był ten ptaszek. I on tam leciał. Ojejku. Dobra. Idziemy obczajkę zrobić. A jak wejdę, to ja zginę? Przecież tu tędy jakoś ptak wleciał. Dobra, idziemy w tą stronę. Okej. No, idziemy, idziemy. O! Ginę, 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 palę się, palę się, palę się. Szybko. Dobra. Muszę się spalić trochę, żeby... O nie! Odwróć się. Dobra. Eee, gracz GameFahren próbował pływać w lawie, no wiem. <laughs> Ja nie wiem, jak to się stało w ogóle. Naprawdę ja nie mam żadnego pojęcia, ale no tak się przytrafiło, tak się wydarzyło, ale przynajmniej jestem tutaj. I patrzcie, i tutaj ja rozumiem, że ja to wszystko muszę ogarnąć. Także co, ja tutaj muszę to sobie tak budować, nie budować i stworzyć sobie jakiś dom. Rozumiem. Tak mi się wydaje, że rozumiem, a jeśli nie rozumiem, no to mnie poprawcie, ale tak mi się wydaje, że muszę sobie pozbierać te wszystkie surowce. I co? I wtedy coś... Yy... O, a tutaj jest jakaś skrzynia na przykład. Ja sobie mogę to otworzyć? Czy nie? Nie wiem. O, patrzcie, ile surowców. Czyli tak, ja mogę sobie surowce zbierać poprzez te skrzynie. Muszę szukać skrzyni w takim razie. Okej. A ona jest głodna w ogóle? Ona odczuwa głód? Ona może umrzeć z głodu? Chyba tak, tak mi się wydaje, nie wiem, kurczę. Dobra, a trzeba znaleźć tutaj w tym świecie jakieś miejsce, Boże, patrzcie, jak jest pięknie, jaka noc. Jaka noc, a my jeszcze nawet nie mamy gdzie mieszkać. O, ja cię kręcę. Nie mamy gdzie mieszkać, nie mamy gdzie spać. O nie, ja tam nie wejdę już. Tutaj nie byłam. Okej, wskoczmy sobie, hopsasa, hopsasa do góry. Tutaj nie mogę wejść. E, dobra. O, proszę bardzo. Zrobiliśmy sobie przejście, czy nie? Nie, nie mogę wejść. A teraz jak e, takie, o.
Dobra. Okej. I jeszcze tutaj. Chcę zobaczyć tutaj u góry, co jest. Tutaj chyba nic nie ma. O, tam jest jakiś kwiatuszek. A tam coś się świeci. Co tam się świeci? Tam daleko, daleko. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, no ale chyba tutaj będziesz musiała się zdrzemnąć w jakiś sposób, kochana nasza. Kochana moja, kochana. No ale dobra, kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Um, jest to takie wprowadzenie do może nowej serii. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno będę chciała jakieś fajne rzeczy tutaj pobudować, stworzyć jakiś dom dla naszej tutaj postaci i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy, czy, czy w ogóle będzie fan na to, czy seria wam się spodoba ogólnie. No jak dzisiaj widzieliście, pływałam w lawie i zginęłam i umarłam i w ogóle zgubiłam się i czułam się jak w, labora- w labiryncie i czułam się, jakbym traciła oddech w płucach. No, tyle. <laughs> Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie znać cokolwiek o Minecrafcie, bo tak jak mówię, to są moje dopiero początki w Minecrafta. I tak, mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Także, także piszcie w komentarzach, może macie jakieś podpowiedzi dla mnie, co warto zrobić, czego nie robić i tak dalej, i tak dalej. No, no to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!